W profesjonalnym gamingu liczy się każda milisekunda. Sprzęt musi dotrzymywać kroku i dlatego dzisiaj przyjrzymy się monitorowi, który zdaniem producenta został stworzony, by wygrywać. Poznajcie Sony INZONE M dziesięć S. Dziś na warsztat bierzemy monitor, który ma za zadanie namieszać w świecie e-sportu. Mowa o Sony INZONE M dziesięć S. Co sprawia, że ten model jest tak wyjątkowy i dlaczego warto się nim zainteresować? INZONE M dziesięć S to dwudziestosiedmiocalowy monitor O L E D o rozdzielczości Q H D tysiąc czterysta czterdzieści p. To, co go wyróżnia, to niesamowita częstotliwość odświeżania czterysta osiemdziesiąt herców i czas reakcji do trzech setnych milisekundy. Dzięki temu obraz jest niezwykle płynny, a reakcja natychmiastowa, co daje przewagę w dynamicznych grach. Monitor oferuje również display H D R True Black czterysta, co gwarantuje głęboką czerń i żywe kolory. Warto też nadmienić o maksymalnej jasności na poziomie tysiąca trzystu nitów przy wykorzystaniu H D R, a że mówimy o matrycy O L E D, to najjaśniejsze sceny będą tutaj naprawdę porażać, zwłaszcza w zestawieniu z ciemniejszymi miejscami. Kontrast w O L E D-ach po prostu robi robotę. Producent zadbał o wysokowydajne chłodzenie pasywne, co zapewnia stabilną pracę nawet podczas długich sesji gamingowych. Podstawa monitora jest w pełni regulowana. Możemy zmieniać wysokość, nachylenie i obrót, dopasowując go idealnie do naszych potrzeb. Do dyspozycji mamy złącza DisplayPort dwa kropka jeden i H D M I dwa kropka jeden, a także zgodność z Nvidia G-Sync. Sony INZONE M dziesięć S powstał we współpracy z profesjonalną drużyną sportową Fnatic. Daje to jasny znak, że producent chce spełniać wymagania nawet najbardziej wymagających graczy. Gracze Fnatic mieli realny wpływ na parametry obrazu, ergonomię i funkcje wspierające rozgrywkę. Współpraca z Fnatic nie wygląda wyłącznie na marketingowy chwyt. To realne przełożenie wiedzy i doświadczenia profesjonalnych graczy na produkt, który ma im pomóc wygrywać. To do tego właśnie INZONE M dziesięć S oferuje tryby obrazu dedykowane do konkretnych gier, w tym specjalne ustawienia dla strzelanek F P S. W warunkach domowych możecie przełączyć się na turniejowy tryb ekranu dwadzieścia cztery i pół cala, taki sam, jakiego używają profesjonalni gracze. Jak to działa? Ano tak, że tryb ten naśladuje konfigurację używaną w turniejach e-sportowych. Natomiast specjalny tryb F P S Pro Plus ustawia monitor w taki sposób, że będzie on gotowy do rozgrywek w profesjonalne gry, dając Wam realną przewagę w rozgrywkach. Poza tym Sony zastosowało w INZONE M dziesięć S nowe technologie ochrony matrycy O L E D, które minimalizują ryzyko wypalenia. Producent jest tak pewny trwałości swojego produktu, że oferuje aż trzyletnią gwarancję obejmującą również wypalenie matrycy. To dobry sygnał, bo matryce O L E D na ogół nie lubią statycznych obrazów, a więc producent musiał tutaj włożyć dodatkowy wysiłek w to, by nie stanowiło to problemu. To też oficjalny monitor Apex Legends Global Series, czyli serii rozgrywek w popularną grę Battle Royale na najwyższym poziomie. To także potwierdzenie, że mamy do czynienia ze sprzętem najwyższej klasy, który spełnia wymagania profesjonalnych e-sportowców. Nie zapominajmy, że monitor oferuje szerokie możliwości połączeń, w tym DisplayPort dwa kropka jeden, który zapewnia wysoką przepustowość. Mimo to należy pamiętać, że nie wszystkie karty graficzne obsługują jeszcze ten standard, a więc sprzęt jest też w pewnym sensie gotowy na przyszłe technologie. A więc wychodzi na to, że Sony INZONE M dziesięć S to monitor, który wszyscy gracze stawiający na wysoką wydajność i osiągnięcia w grach wideo powinni wziąć na tapet. Już sam fakt, że mamy tutaj częstotliwość aż czterysta osiemdziesiąt herców i matrycę O L E D sugeruje, że mamy do czynienia z urządzeniem bezkompromisowym, a przecież wspomnieliśmy jeszcze o szeregu dodatkowych rzeczy. Producent zresztą od dekad pokazuje, że gaming trzyma blisko w sercu i ten sprzęt to na pewno kolejny dowód.